Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku Kącika Inwestora. Tak jak co tydzień przybliżymy sobie ostatnie wydarzenia na giełdzie oraz czego możemy spodziewać się w następnym tygodniu. Zaczynając tutaj od grupy U S pięćset. Jak musicie zobaczyć, no fajnie nam rosło, fajnie wszystko rosło, ale w piątek Trump ogłosił, że jednak te wprowadzi takie dodatkowe cła na Chiny, co spowodowało tutaj drastyczny spadek w okolicach tych no trzech procent, nie oszukujmy się. No powiem wam tak, to jest dość znaczący spadek. Myślę, że w poniedziałek ten spadek się jeszcze bardziej może trochę pogłębić. Tak naprawdę zobaczmy, jak to się zachowa poniedziałek, wtorek. Jeśli utrzyma się na podobnym poziomie, jest to taki dla nas sygnał, że sytuacja się nieco stabilizuje i będziemy mogli spodziewać się takiego odbicia. Co za tym idzie, jeśli macie pieniądze w różnego rodzaju funduszach inwestycyjnych opartych właśnie o amerykański rynek, jest to dobry moment na to, żeby doinwestować trochę pieniędzy, ze względu na to, że tutaj jakiś, wiecie, no jeden dwa procent zysku może wpaść, no zależy, jak bardzo będzie wyglądało, wiecie, to odbicie. No co prawda spadki mogą się pogłębić, no ale to już, wiecie, no wasze własne ryzyko. Ja myślę, jak najbardziej poniedziałek przeczekam, zobaczę, jak nisko to jeszcze spadnie i wtedy ewentualnie dorzucę sobie trochę pieniędzy do mojego funduszu. Aczkolwiek, no jak wiecie, tutaj trzeba śledzić bardzo dane ze Stanów Zjednoczonych oraz wszystko, co robi Trump, ponieważ no jak już go znamy, może mu się zaraz odbić, może, może się zaraz dogadać z Chinami w tej sprawie i tutaj wróci to raz, dwa na górę. Tutaj dodatkowo tej U S pięćset jest obciążone tym, że wciąż nie przyjęto budżetu w Stanach Zjednoczonych, co powoduje, że właśnie w tych wszystkich instytucjach administracyjnych, no jakby nie patrzeć, są problemy z wypłatami wynagrodzeń dla pracowników. Już wiadomo, że szykują się jakieś większe zwolnienia, co dodatkowo paraliżuje nieco tą gospodarkę, więc mamy takie dwie złe wiadomości co do tej gospodarki. Aczkolwiek no tutaj trzeba zapatrywać się na to, że mimo wszystko te firmy amerykańskie w ostatnim czasie dość dobrze sobie radziły i miejmy nadzieję, że tak bardzo się na nich to nie odbije. Przechodząc do naszego pierwszego surowca, jakim jest oil W T I, no tutaj mogliśmy zauważyć ogromny spadek aż do pięćdziesiąt osiem i osiem. Jest to głównie spowodowane tym, że zarówno Hamas, jak i Izrael zgodzili się na ten dwudziestopunktowy plan Trumpa dotyczący pokoju właśnie w strefie Gazy. Dodatkowo no, grupa OPEC no, zwiększa te wydobycie nieco wolniej, niż się spodziewano, więc póki co mamy, wiecie, wiadomości, które negatywnie wpływają na cenę ropy, aczkolwiek trzeba też na to spojrzeć z takiej perspektywy, że cena ropy jest tak niska, że no jakby nie patrzeć, no w dzisiejszych czasach jest aż za niska, żeby tak bym powiedział. Dlatego trzeba patrzeć w poniedziałek, na jakiej cenie się otworzy. Jeśli otworzy się na podobnym progu pięćdziesiąt osiem, myślę, że kupię ropę ze względu na to, że jest duża szansa, że ta cena ropy pójdzie w górę. Tutaj maksymalny spadek w dół prognozuję jak już do, do ceny pięćdziesięciu sześciu, około pięćdziesięciu sześciu i pół. Ze względu na to, że to już by była dosłownie tak niska cena, że zarówno Stany Zjednoczone, jak i grupa OPEC za dużo by traciły na sprzedawaniu tej ropy. Dlatego myślę, że w okolicach tej ceny, no tutaj już jakieś akcje zostaną podjęte, żeby właśnie tą cenę ropy lekko odbić w górę, żeby jednak te swoje zyski zachować, jak, jakiekolwiek. Przechodząc dalej do drugiego surowca, jakim jest natgaz, no cena trzy jeden, no po tych większych spadkach, o których wam zapowiadałem ostatnio, Tak naprawdę jest to taki próg. To jest taki próg, teraz właśnie będzie walka o te ceny powyżej trzy zero, poniżej trzy zero. Dlatego bardzo ważne jest to, na jakim poziomie właśnie natgaz otworzy się w poniedziałek. Możliwe, że wiecie, on otworzy się trochę, poni-, trochę poniżej tej ceny, na przykład tutaj na poziomie trzy coś i wtedy będzie odbicie w górę albo nagły spadek w dół. Y, tutaj bardzo tutaj doradzam poczekać do rana, aż sytuacja się nieco uspokoi, ze względu na to, że po tym dużym spadku możliwy jest retest w górę, ze względu na to, że wszyscy tutaj gracze giełdowi, którzy dali tutaj długą pozycję na sell, y, też będą musieli spieniężyć swoje zyski i będziemy mogli spodziewać się lekkiego odbicia w górę, aczkolwiek jeśli w tym jest jakiś fundusz, jest możliwe, że on pociągnie to jeszcze dalej, aż spadnie to poniżej cen trzy zero i wtedy będzie zostawiana taka tak zwana pułapka, że wtedy sprzeda, oni dadzą sobie na buy wtedy i cena z powrotem wróci powyżej trzy zero, może nawet do trzy jeden, trzy dwa, dlatego tutaj natgaz osobiście w następnym tygodniu, no nie jestem pewien, czy będę inwestował, aczkolwiek no warto mieć na uwadze, przyglądać się, może nadarzy się jakaś okazja. E, Przechodząc do kakao, no jak musicie zauważyć, no spadł już poniżej sześciu tysięcy, obecnie jest to pięć tysięcy osiemset. Powiem wam szczerze, to co mówię od wielu tygodni sprawdza się po prostu. Tutaj coraz bardziej te zapasy kakao, te pozytywne zbiory, które i tak są niższe niż wcześniej, tak wpływają na cenę kakao. No póki nic się nie wydarzy, na razie nie ma żadnego takiego bodźca, który miałby sprawić, że ceny kakao poszłyby w górę. Tylko pamiętajcie, że kakao jest takim surowcem typowo łatwym do manipulacji przez właśnie fundusze, ze względu na to, że nie jest to aż tak popularne jak przykład ropa czy gaz. Jeśli jakiś fundusz zainwestuje w dużą kwotę we wzrosty cen, no to, to, to wtedy ta cena jak najbardziej wybije się ponownie powyżej sześciu tysięcy, jednak powrotów do progu rzędu sześć i pół, siedem raczej bym się nie spodziewał. Bardziej tutaj myślę, że w poniedziałek, wtorek może nastąpić lekkie odbicie w górę do ceny może sześć, sześć sto i potem będzie kontynuacja spadków. I tak na sam koniec taka spółka, której no dość głośno było na giełdzie w bieżącym tygodniu. Jest to spółka Verisure. Jest to spółka głównie zajmująca się, można powiedzieć, tak bezpieczeństwem, różnego rodzaju takimi systemami, tam płaci się abona-, abonamenty. Tutaj została wypuszczona na giełdzie w Sztokholmie. Jak możecie zobaczyć, no historia dość krótka, bo tak dosłownie pojawili się na giełdzie w środę. No powiem wam tak, no cena akcji zaczęła się od piętnastu, tutaj oni wypuszczali swoje akcje w ogóle na start po około trzynaście, więc to jest taki ciekawy sygnał, że oni wypuszczali po trzynaście, już otworzyło się na piętnaście. Mieliśmy teraz ten taki wzrost do szesnaście dwieście. No nie sporo, ale trochę zakupiłem sobie tych akcji tej spółki. Tutaj widziałem według różnych prognoz jest ten taki przedział tych akcji będzie między piętnaście euro a dwadzieścia euro. Jeśli ta spółka będzie wypłacała dywidendy, to jak już to w następnym roku. E, dlatego też tutaj trzeba bacznie obserwować różnego rodzaju raporty z tej spółki, jeśli w nią zainwestujecie, ze względu na to, że jak wiecie, firma wchodzi na giełdę po to, żeby zwi-, dostać dodatkowy kapitał, który pomoże im w inwestowaniu w różne, różne rzeczy. Teraz najważniejsze, jak te pieniądze zostaną zainwestowane, które udało im się tutaj zebrać, ponieważ jeśli zostaną zainwestowane dobrze, no te, nie oszukujmy się, na cenę tej spółki pójdą do góry i można będzie jeszcze więcej zrobić. Póki co myślę, że też nie ryzykujcie inwestując wszystko w tą spółkę, jakieś, wiecie, pojedyncze akcje czy coś można jak najbardziej sobie spróbować, aczkolwiek no trzeba obserwować tą spółkę, gdyż ma ona swój potencjał i jednocześnie w tym samym czasie istnieje duże ryzyko, że tutaj zostanie Zostanie jakaś, wiecie, zrobiona większa korekta. No póki co ja dobrze o nich myślę. Dziękuję wam, widzowie, za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Dziś był z wami Sąsiad. Żegnajcie.